Czy nazwa psychobiotyki nie jest przypadkiem pewnego rodzaju nadużyciem? Czy nie są to po prostu probiotyki, które od wielu lat są stosowane na przykład w antybiotykoterapii?
Absolutnie nie jest to nadużycie. Taka nazwa rzeczywiście funkcjonuje w piśmiennictwie naukowym. Ta nazwa psychobiotyk została wprowadzona do literatury medycznej w roku dwa tysiące trzynastym, czyli to już będzie prawie dziesięć lat temu, przez dwóch naukowców. Neurobiologa doktora Johna Crane'a i psychiatrę gastrologa profesora Timothy'ego Dinana. Oni odkryli, że pewne bakterie probiotyczne mają właściwości wspomagające działanie układu nerwowego i korzystnie wpływają na zdrowie psychiczne. Stąd właśnie ta nazwa psychobiotyk. Dzieje się tak poprzez oś mózgowo-jelitową, czyli dwukierunkowe połączenie między odległymi organami, mózgiem, jelitami. W tej chwili bardziej nawet mówi się o takiej osi mikrobiom jelitowy, jelita, mózg.
No właśnie, jest to topograficznie dość odległe połączenie. Jak w takim razie oddziałują na siebie wzajemnie jelita i mózg?
To, że te narządy, tak, jama brzuszna i mózg są położone, wydawałoby nam się dosyć odlegle, ale są składnikami tego samego organizmu. Te psychobiotyki regulują oś mózgowo-jelitową bardzo, na bardzo wielu płaszczyznach. Powiedzmy tak, wpływają na układ nerwowy, czyli uczestniczą w syntezie neuroprzekaźników, wpływają modulująco na układ odpornościowy, na układ immunologiczny, między innymi zwiększając syntezę cytokin przeciwzapalnych, ale generalnie jest to wieloraki wpływ na układ immunologiczny i wpływają na układ dokrewny, układ hormonalny, obniżając stężenie kortyzolu, czyli tego hormonu, który jest wydzielany w trakcie przewlekłego stresu. Jedną z właściwości psychobiotyków jest wspieranie bariery jelitowej, która między innymi zapobiega translokacji, takiemu przenikaniu fragmentów bakterii i ich antygenów ze światła przewodu pokarmowego do krwiobiegu, inicjowaniu powstawania stanu zapalnego, ponieważ wtedy, kiedy te fragmenty bakterii przenikną, one wywołują reakcję zapalną organizmu, a ta reakcja zapalna organizmu wpływa na całe nasze ciało, między innymi także na mózg.
Jeśli bakterie uczestniczą w syntezie neuroprzekaźników, to czy mogą zastąpić leki przeciwdepresyjne?
Nie, nie mówimy tutaj o takim leczeniu wyłącznym, czyli o tym, że miałyby zastąpić współczesne znane spo-, sposoby leczenia przeciwdepresyjnego. Warto w tym kontekście może skorygować pewien mit funkcjonujący na temat wydzielenia serotoniny w jelitach. W tych jelitach jest wytwarzanych dziewięćdziesiąt procent serotoniny, ale ta serotonina nie dociera do mózgu, do przestrzeni synaptycznych, ponieważ nie jest w stanie przeniknąć przez barierę krew-mózg. Wpływa natomiast stabilizująco na układ nerwowy znajdujący się w jelitach. I tu trzeba powiedzieć, że jelita mają swój własny układ nerwowy, taki bardzo rozbudowany. Zmień-, zmniejszają nadwrażliwość trzewną, łagodzą na przykład objawy zespołu jelita nadwrażliwego, więc tak naprawdę, o czym też pewnie wszyscy wiemy, mamy trochę takie dwa mózgi, jeden w czaszce, a drugi właśnie w jelitach i ta regulacja na wielu poziomach będzie przekładała się na samopoczucie i w zakresie jamy brzusznej, ale także w zakresie właśnie samopoczucia psychicznego. Jednak wydaje się, że główną ścieżką regulacyjną, którą mogą zapewnić psychobiotyki, jest zmniejszenie syntezy hormonu stresu. Jeśli mamy jakąś nierównowagę w zakresie mikrobiomu jelitowego, powstaje subkliniczny, niezauważalny stan zapalny. I te mediatory zapalne docierają do mózgu, gdzie jako stresory fizyczne stymulują oś podwzgórze przysadka nadnercza, a ten wydzielany kortyzol, hormon stresu, mówiąc tak popularnie, pogłębia początkowy stan.
Czy często Pana pacjenci skarżą się na dolegliwości ze strony układu pokarmowego ewidentnie wynikające ze stresu?
Ja bym powiedział, że tak, że z jednej strony oczywiście tak, to znaczy bardzo często pacjenci skarżą się na dolegliwości ze strony układu pokarmowego, natomiast nie zawsze mają tą świadomość, że to jest związane ze stresem. Czyli często zamiast do psychiatry najpierw trafiają do gastrologa z powodu różnego rodzaju dolegliwości brzusznych, bólów brzusznych, wzdęć i tak dalej, i tak dalej, czy, czy biegunek. A wiadomo, że tego typu problemy są generowane właśnie przez stres, który jest także powiązany z rozregulowaniem działania i składu mikrobiomu jelitowego.